Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej serii z gry Thief. Jesteśmy, no właśnie, w starym więzieniu. Tak się tutaj okazało, że ten psychiatryk nie był tylko wykorzystywany do celów takich, aby leczyć tych, którzy faktycznie mają jakieś zaburzenia. Poprowadzono nas właśnie do jakichś tutaj bardziej związanych z rzeźnią i z torturami części tegoż psychiatryka. Zjechaliśmy na niższy poziom windą. No i coś czuję, że zaraz naprawdę będzie tutaj miało miejsce coś bardzo ciekawego. Także cóż, tutaj widzicie, jest ta winda, a strzałeczka nam pokazuje, wow, że mamy iść dalej. Kto to, co to było? Okej. Czy to jest ktoś, kto mi pokazuje, jak mam iść? Nie mam pojęcia. W każdym razie mamy tu mak. Dużo maku. Ja nie wiem, czy tutaj jakieś skojarzenia narkotyczne mają ci twórcy tej gry, ale <laughs> no mak jest tutaj naprawdę wszechobecny. Tylko po co w tym momencie jest... O shit. Jest mi ten mak. Widzicie chyba mniej więcej <laughs> tego stwora, który tam jest. I czy ja mam to otwierać? Serio? Co my tu mamy? O, no nic nie mamy. Chyba muszę to zrobić. Po prostu. Aha. No ale on ucieka. To jest interesujące. Co to jest za miejsce? O kurde. Regulamin więzienia. Nie podchodzić do pacjentów, nie rozmawiać z pacjentami, nie słuchać zapewnień o zdrowiu psychicznym. Pacjenci są unieruchomieni dla własnego dobra. <laughs> Interesujące. Sala lobotomii. Orbitoklast grubości czaszki. Okej. Co to są za stwory? Czy one mogą mi zrobić coś złego? Dziwne by było, jakby nie mogły, ale...
Was Erin really held down here? I should check all the cells.
Znajdź cele Erin. Fuck. Póki co te stwory tak się pojawiają i znikają. W zasadzie nic nam nie robią, ale boję się, że niekoniecznie zawsze tak może być. W zasadzie to ja nie wiem, co się stało. Wow, z tym stworem, który tu przed sekundą przechodził. Czy są zwidy, czy faktycznie Garrett widział takowe? Nowy dokument. Raporty o agresji. No dobra, nie będę tego wszystkiego przeglądał, bo naprawdę by nam tutaj dnia nie starczyło na gadaniu.
Połowa przycisków w ogóle jest nieaktywna, no albo tylko gasi światło, tak jak teraz. No ale dobra, dobre i to, przynajmniej wydaje mi się, że nikt mnie tu nie przyuważy dzięki temu. Co mamy z tej strony? O, tam się nie da wejść, dobra, trudno. Cały czas to jakieś dzikie dźwięki tutaj słyszymy.
I've seen my share of prisons in the city. Nothing like this.
O, to wygląda co najmniej dziwnie. Okej. O Jezu, nie. Prawie mnie widział. Tylko że one podeszły do mnie cholernie blisko. Wydaje mi się, że one normalnie mnie nie widzą. Może one na przykład na dźwięk reagują, bo widzę, że wszędzie porozstawiane są jakieś szklane wazy. Wszędzie są też jakieś szkła. No a wiecie dobrze, to już nawet w samouczku chyba było. Była mowa o tym, że wpadnięcie w coś takiego jest raczej nieciekawe, bo właśnie powoduje hałas i może zwrócić na nas czyjąś uwagę. Czy ja tam mam wejść? Chyba tak. Kurde. Tylko że za bardzo tego nie mogę zrobić. Dobra, nie, idziemy dalej. O Jezu, ile ich to jest. Jak to bydle się na mnie rzuci, to będzie naprawdę średnio. Okej, powoli. Byle nie rozbić tej wazy. Byle nie wpaść w któryś z nich, bo to może być średnio interesujące. Dobra, już sobie daruję tę strzykawkę, bo to za dużo tutaj raczej nie zmieni. Okej, chyba mi się udało przemknąć. Czyli póki co te stwory są wobec mnie niezbyt agresywne. <laughs> Chciałbym, żeby tak pozostało dłużej, ale jak z tym będzie, to w sumie nie wiem. No i kolejny mag, nie wiem naprawdę, o co tutaj chodzi z tym. Dlaczego ja mam używać tej koncentracji? Dlaczego oni mi to dają? Nie mam pojęcia.
Mamy tutaj też no, taką roślinność, nie wiem, co to jest, czy roślinność. W każdym razie wygląda to całe otoczenie tak samo jak w tych wszystkich wizjach Erin. Więzienie o zaostrzonym rygorze. Czy te potwory były używane do pilnowania? A może to są byli więźniowie? <laughs> Nie mam pojęcia. O, fuck. To była chyba jednoznaczna odpowiedź na to, że one reagują chyba na dźwięk. O Jezu, nie. Czy mam więcej jakichś leczących rzeczy? Coś tu mamy, dobra. Okej. Okay. Fajnie to wymyślili, naprawdę. Fuck. O Jezu, nie. I co teraz? Fuck. Kolejna jakaś znowu chora wizja.
What happened to this place, Erin? Was it you?
Czego tym razem się dziwnego dowiemy?
The poppies arrive on silver trays, and I'm falling into darkness.
Nie, tylko nie to.
Why am I alone? Every time I breathe, it hurts.
O co tu chodzi?
I want to stop the voices.
Znowu za tymi makami trzeba chodzić.
It would have been better to die.
Something's wrong with the prisoners!
Aha. Ho, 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 ho.
Garrett, where are you? You were the one I thought I could trust. Follow me to the truth.
No pędzę właśnie, tylko cały czas nie za bardzo wiem, o co tu chodzi.
They're changing! What's happening?
Fuck.
They deserve to be punished.
Co tu biega? O co tu chodzi? Kurde.
The Baron. He's here. He'll hear you. Please, of course he hates me.
O fuck. Już mamy zaraz.
I can't hate him.
No właśnie. Uff.
Quickly! Keep her away from the fighting! She's too important to die in this rock!
Too important to be allowed to die. I wonder if they understand the pain.
She is our future!
The Northcrest bastards stole me away. Are you with me, Garrett? Someone's gonna die.
Maybe I am going crazy. Only one way to find out. The Baron. Back to Northcrest Manor. Back to where it all began.
Okej, ciekawie to zaczyna naprawdę wyglądać. Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Wszystko widzicie, spowite mgłą. Aha, czyli to jest koniec. Naprawdę ciekawa misja, tylko totalnie nie rozumiem ciągle pewnych rzeczy. No rozumiem, że Erin tak naprawdę była w tym psychiatryku. I z tego co rozumiem, to jeszcze dalej będziemy dociekać, co w związku z nią się dzieje u barona i do jego posiadłości pewnie udamy się w kolejnej misji. Wszystko tutaj naprawdę dla mnie jest bardzo, bardzo zawiłe. Fajnie, że udało mi się tutaj pozostać niezauważonym. Widzicie, to poskutkowało 400 sztukami złota, czy tych Gwinei, czy jak tutaj nazywa się ta waluta, no nieważne. W każdym razie za to będę mógł sobie coś tam jeszcze kupić i przygotować się do kolejnej misji. No, to jest naprawdę bardzo fajne. Mnie ta misja się naprawdę podobała też momentami, <laughs> nie wiedziałem, co się dzieje i naprawdę byłem przerażony tym, co widzę. W każdym razie, póki co chyba możemy przejść do dalszej gry, bo widzę, że ten odcinek no, trwa dopiero tutaj około 12 minut, więc jesteśmy, jak widzicie, dalej, znaczy dalej, teraz jesteśmy już w bezpiecznym miejscu. Okej, stan kolekcji zaktualizowany.
If the Baron has Erin, then I need to break into Northcrest Manor before the mob does. It's time I got some answers.
No właśnie.
Czyli przedostaniemy się do posiadłości Northcresta w Oldale, w której może też być przetrzymywana Erin. No, nie jest to zwykła osoba, jak widzieliście, ta Erin. Nie jest to zwykła złodziejka. Tutaj jakieś interesy musi mieć dość duże baron, skoro no, aż tak się nią interesuje. No i zamknął ją w specjalnym zakładzie, a teraz jeszcze gdzieś porwał ją dalej. Także cóż, lecimy dalej. Oczywiście będziemy musieli no, przebrnąć przez całe miasto znowuż, które na pewno będzie pełno nowych strażników, a może coś innego jeszcze tutaj zobaczymy. Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie robi się nam naprawdę ciekawie. Zaczynam już powolutku, powolutku rozumieć chyba, o co tak naprawdę tu gramy.
The name of the Faithless is Martin Holloway. He conspired with the Baron's Watch to oppress the hopeful. What say you? Is this man worthy of Orion's touch, or does he deserve the noose?
Give him the long drop!
Okej. To jest pytanie, czy po przejęciu jakby władzy nad częścią przynajmniej miasta przez tych ludzi Oriona dzieje się lepiej. Widzicie, jak za barona wieszali ludzi za nic praktycznie? Tak i tu dochodzi do takich mordów. Okej.
Night's going on forever.
I po co my tam mamy dojść? Okej, przeczytajmy może o co chodzi w całym zadaniu. Co my tutaj mamy ciekawego podane. Dostań się do posiadłości Northcresta w Oldale. Erin żyje, ale jakoś nie czuje się wcale lepiej. Namieszała mi w głowie, wygląda na to, że znajduje się w niej energia pierwotnego, a ona w jakiś sposób ją skaziła. Zniszczenie wycieka przez ściany Moiry czy Muary z powodu eksperymentów Northcresta. Czy to dlatego ją porwał? Tylko jeden człowiek zna odpowiedź. Baron. No czyli bardziej tajemniczo się oczywiście nie dało. Co my tutaj mamy za fajne rzeczy na mapie? Muszę sprawdzić, co to jest, bo na to jakoś specjalnie uwagi nie zwracaliśmy. Basso, no i tu chyba sklepik, tak jest. Okej, do tego sklepiku powiem wam, że mi się nawet chętnie udał, ale zobaczmy najpierw, dlaczego oni ode mnie tu chcą.
Want to head over to the Burrick?
In a bit. Ugh!
Okej.
Piss they.
Okej. No temu panu już za bardzo chyba nie pomożemy, niestety. Przytrzymaj. Czy to nie jest jakieś, no właśnie, biuro straży? No ja tu mogłem wejść już wcześniej. Wchodzimy tu dopiero teraz. Wow. Tylko że ja tu chciałem, wiadomo, przejść, żeby wejść, żeby coś ciekawego tutaj sobie pożyczyć z tego budynku, a teraz no, zaprowadziła nas tutaj. Na to wychodzi misja. Okej, gasimy światło. Tak, będzie milej, będzie przytulniej.
Okej. Coś czuję, że tych strażników trochę tu może być. Nie, my tylko widzę tak na szybko tutaj sobie wbiliśmy. Niekoniecznie... Wow. Czy tu nikogo nie ma? Chyba pisaliście mi, że tu nikogo tak naprawdę nie spotkamy. Czy oby na pewno? Okej. Ale wezmę sobie parę rzeczy. Dobra, widzę, że tu parę interesujących rzeczy mogę mieć. Na razie ich, słuchajcie, nie będę pokazywał. Wow, sobie to przejrzę po odcinku może. Nie będziemy marnować czasu. W każdym razie widzę, że i tak w teorii przez to biuro miałem przejść tylko tak szybcikiem, żeby tylko przedostać się jakby na drugą stronę, pewnie do tego Oldale właśnie. Okej, dziwne. To jest ciekawe. Jest sobie biurko z zamkami, ale zamków nie ma. No, wow. Bardzo mądrze. Okej, to coś czuję, że mi się spodoba. Jakiś unikacik chyba się szykuje, bo wow. Bo zazwyczaj w takich właśnie szafeczkach są unikaty.
Hard to tell what's true anymore.
Kogoś słyszę, tylko że naprawdę dźwięki w tej grze są tak zepsute, że ta osoba niekoniecznie stoi za moimi plecami, chociaż w teorii chyba tak może być. Dobra. No i słuchajcie, lepiej, że tutaj wpadłem na jakieś łowy, bo no nie chciałbym w tym odcinku zaczynać
Everyone's on edge.
specjalnie nowej misji, bo też no to też trochę bez sensu było, żebym pogadał o niej 10 minut, a następnie zakończył odcinek. Także cóż, bierzemy...
I'm getting sick.
O, popiersie
I know it.
<laughs> barona, nic chyba jakiegoś szczególnie ciekawego. Niestety nie był to żaden unikat. To zabrałem? Wszystko chyba już zabrałem. Co się dało. Okej, no to lecimy dalej. Południowa część ulicy Baronów. Co? Co mam dalej zrobić? Czy w tę stronę właśnie mam iść? Co to jest za chałupka? Można tam jakoś wejść? Po co ja miałem to w sumie obserwować? Po co miałem przez to patrzeć? Nie za bardzo wiem, ale może tam coś ciekawego jednak mamy.
Czy ja mam sobie po prostu stąd tak po prostu zejść, czy jednak drugą stroną po prostu muszę iść? Ojeju. Dobra, po prostu sobie zejdziemy. Dobra, ulica Targowa. No te ulice na pewno znacie, bo one... Wow.
There's a lot of angry people in this city tonight. The Baron's a popular man for all the wrong reasons.
Te ulice znacie, bo one już były w poprzednich misjach. Teraz jak tu się przemknąć? Może tu mi się uda? Nie, tu nie ma żadnego dojścia. Na szybko też się da, czemu nie? <laughs> Aż się Garrett zmęczył. Dobra.
The Graven are already on the bridge. I won't have a lot of time at Northcrest Manor.
Okej, no i tutaj rozpoczyna się rozdział szósty, jak widzicie. Ja ten rozdział szósty rozpocznę w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie ten rozdział tak dobry jak ten, który właśnie teraz kończymy. Teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę. Mówię wam do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!